Głównym elementem tej inwestycji będzie budowa zbiornika wody pitnej, który będzie gromadził 1000 metrów sześciennych i da nam takie zabezpieczenie pod kątem dostawy wody, szczególnie w dni upalne, wtedy gdy mamy większy pobór wody. W tej chwili mamy trzy zbiorniki na 600 metrów sześciennych, ale są to stare zbiorniki, które i tak wymagałyby tutaj bardzo dużych nakładów, jeśli chodzi o remont, więc budujemy nowy, tak jak powiedziałem, składający się tak w zasadzie z dwóch zbiorników. Jeśli chodzi o wodociąg, to również dobudowujemy część sieci. Robimy dodatkowo przepompownię, która nam wzmocni ciśnienie w części Rudnik i to spowoduje większy komfort odbioru wody, bo tak jak powiedziałem, jeżeli jest większy pobór w okresie dni upalnych, to wtedy w niektórych miejscach spada nam ciśnienie wody. Ta inwestycja naprawdę poprawi infrastrukturę wodociągową, chociaż mamy ją już w bardzo dobrym stopniu zrealizowaną w gminie Rudniki, natomiast chcieliśmy dopełnić to poprzez właśnie budowę tego zbiornika i części sieci. W tej części, w której rozbudowujemy sieć, również powstają nowe budynki i mamy nadzieję, że ludzie będą inwestować w gminie Rudniki, będą się tam budować, a zachętą będzie ta nowa infrastruktura. Jeśli chodzi o infrastrukturę wodną, to myślę, że tutaj w zasadzie te pieniądze, które otrzymamy w tej chwili, nam zabezpieczają to bezpieczeństwo wodne. Natomiast bardzo dużo pieniędzy potrzebujemy na kanalizację, chociaż nasza gmina jest skanalizowana w 60%, natomiast w najbliższym czasie przymierzamy się do budowy, modernizacji, a w zasadzie budowy oczyszczalni ścieków w Rudnikach. To jest inwestycja, która w pierwszym etapie wymaga nakładu około 20 milionów i dalszą rozbudowę kanalizacji w naszej gminie. W tej chwili realizujemy kanalizację w dwóch miejscowościach, w miejscowości Łazy i Młyny, gdzie koszt tej inwestycji to jest 3,5 miliona, ale jeszcze wiele miejscowości czeka na skanalizowanie.